Naszym gościom, uczestnikom zadaliśmy dwa pytania. Jak Państwo oceniają prognozy rozwoju rynku alkoholowego w Polsce?
Bardzo ciekawa rzecz się dzieje w kategorii alkoholi mocnych. To, zacznijmy od tego. Mianowicie polski rynek spirytualiów przeżywa swoisty renesans. Znaczy, dzieje się dokładnie to, co działo się przez ostatnie naście lat w kategorii piwnej. Premiumizacja. Polscy konsumenci poszukują wyrobów premium, ale uwaga, bardzo ważne, polskich wyrobów premium. Także cieszymy się, że w ten trend się doskonale wpisujemy z naszym produktem flagowym, czyli polską wódką manufakturową Kruk, trzy razy Warsaw Spirits Competition, trzy razy złote medale. No więc jesteśmy dokładnie tam, gdzie powinniśmy być, a Polacy, jak wspomniałem, szukają świetnych alkoholi, my je im dajemy.
Spytaliśmy też, czy nagrody w konkursie Warsaw Spirits Competition są motywacją do tworzenia nowych, ciekawych receptur.
Jak najbardziej tak. Znaczy, każdy uwielbia być nagradzanym, więc to jest, to jest oczywiście ogromne, ogromne wyróżnienie i nagroda za ciężką pracę. Natomiast motywuje nas to do takich rzeczy, żeby po pierwsze no, być świetną jakością, znaczy tą jakość mieć powtarzalną każdego roku, a przy okazji także tworzyć nowe produkty i wkrótce będzie o nich więcej, bo od stycznia nowe warianty polskiej wódki manufakturowej Kruk.